Cześć, Citroen Sztukowski. Nowy rok, nowe wyzwania. Dlatego bardzo się cieszymy na współpracę z klubem Arged B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski. Dla Citroen Sztukowski to jest nowe wyzwanie. Bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć w tej dużej stalowej rodzinie. Ponad dwadzieścia lat na rynku. Zaczynaliśmy w Topoli Wielkiej, to był nasz pierwszy salon Peugeota. Po trzech latach otworzyliśmy nową siedzibę w Kaliszu, tutaj na ulicy Wrocławskiej, dokładnie teraz, gdzie się znajdujemy. Zajmujemy się głównie sprzedażą nowych samochodów, samochodów osobowych, także dostawczych. Jeżeli chodzi o modele, modele są nowoczesne, modele, modele są komfortowe, bezpieczne. Co do samego samochodu, który mamy przyjemność w dniu dzisiejszym wydać Wam, czyli naszej ulubionej drużynie Arged B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski, to, to model C trzy Aircrossa w bardzo bogatej wersji wyposażenia, kierownicą wielofunkcyjną, silnik to jeden dwa o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, dodatkowo chłopacy będą mieli możliwość korzystania z dachu panoramicznego, automatyczna skrzynia biegów, no i wiele, wiele innych zalet.